Witamy na Śniadaniu z programowaniem. Z tej strony Michał Michalczuk z Atlassiana.
Oraz Michał Miszczyszyn z Breezy i Type of Web.
Zapraszamy na śniadanie. Słuchajcie, mamy jedną ostatnią dramę na zakończenie, czyli D H H. D H H, czyli David...
David Heinemeier Hansson, czyli kto?
Dziękuję bardzo. Twórca Ruby on Rails i C T O Bootcampa oraz C T O Hey. O Bootcampie było dość głośno w zeszłym roku, niekoniecznie w pozytywnym aspekcie, ale teraz się do tego nie...
Też twórca kilku książek. E, twórca, autor.
Autor paru, paru książek, no.
Właściwie to twórca to może lepsze określenie nawet.
Nie, ogólnie dość barwna postać, e, którą być może, być może znacie. I też znana...
I też, on też jest y, chyba kierowcą rajdowym, tak swoją drogą.
Też jest kierowcą rajdowym, tak, tak, to prawda.
<laughs>
I też w ogóle postać znana z dram internetowych. I mogliście na jego blogu znaleźć taki piękny wpis pod tytułem No RailsConf, który czytając wyłącznie nagłówki można byłoby się spodziewać, że orety odwołali RailsConf. Co nie jest prawdą. Wpis zaczyna się od tego, że D H H pisze, ile to on zrobił w zeszłym roku dla community Ruby. Wypuścił paręnaście, paręnaście, parę, paręnaście paczek, które głównie polegają na tym, żeby uniezależnić się od Node'a.
Okej.
Jak ktoś ma jakiś kontekst tego, to dajcie znać. Ja nie za bardzo wiem, dlaczego D H H i community Railsów postanowiła sobie jako punkt honoru. On to pisze wprost, że to jest dla niego punkt honoru, żeby się uniezależnić od, od Node'a.
Nie, no roz, rozumiem. No bo nie chcę żyć na garnuszku naszym.
Nie, znaczy kumam, kumam, e, kumam to, że nie chcieliby mieć takiej mocnej zależności na inny ekosystem, ale drama, drama.
No dobra, ale do, do brzegu, Michał, do brzegu. Drama.
Dobra, dobra. Także to, to mi wyjaśnijcie, bo ja, ja bardzo chciałbym poznać jakąś rozszerzoną argumentację.
<laughs> Daj mi dramę.
I ogólnie pi-, pół artykułu jest takim, co to ja zrobiłem w zeszłym roku, jaki jestem fajny, ile wypuściłem rzeczy.
Co to ja zrobiłem w tym roku?
E, a potem przechodzi do tego, o co mu właściwie chodzi. Czyli dostał maila od organizatorów e, RailsConfa o treści. Cześć, cześć Dawid, mam nadzieję, że czujesz się dobrze. Oczywiście po angielsku tłumaczę.
To tak dobrze znasz język.
No, mm, że, jako że byłeś przez ostatni rok dość offline, e, komitet mm, konferencyjny zdecydował, że byłoby bardzo wartościowym dla community, aby, uwaga, uwaga, ważne słowo, zacząć dzielić się keynote'em z innymi kontrybutorami.
Czyli sceną na konferencji, jakby na początku.
Czyli tak, czyli to są te otwierające, otwierające mm, prezentacje, że wa-, wa-, warto byłoby zacząć się dzielić, dzielić z innymi kontrybutorami.
Zacząć dzielić.
No i potem jest, czy masz może jakieś sugestie, kogo można byłoby zaprosić. No i potem jest it's a real shame that in this world we live in, in a society i tak dalej.
Co za...
I generalnie D H H tutaj płacze, że Jak to się stało, że community do tego doszło, że community go nie wspiera i tak dalej.
Że do tego doszło.
Także trochę tak dziecinnie tutaj pojechał, naprawdę potupał trochę nogą.
No, na maksa.
Wydaje mi się, że on się wkurzył, że napisali, że był mostly offline last year, a wcześniej pół artykułu poświęcił wypisaniu, co robił.
To znaczy, no ja rozumiem, bo mogli nie pisać, że był mostly offline, tylko napisać wprost, że D H H jesteś dupkiem, nie chcemy cię już na scenie.
Mogli tak napisać.
Ale mogli też napisać yy, po prostu bez tego pierwszego zdania, że nie, że byłeś offline, tylko że komitet programowy zdecydował, że chcielibyśmy zacząć dzielić scenę.
Nie wiem. Nie. Nie wiem, nie wiem. To ciężko mi to powiedzieć, ale generalnie...
Nie wiem, zawsze owijanie w bawełnę, nie wiem, bo to też jest różnica kulturowa między nami a Amerykańcami, a on też jest Europejczykiem, warto zwrócić na to uwagę, więc on to może inaczej odbierać.
Mhm. Tak, on jest Duńczykiem.
Tak.
Dokładnie. No, ale...
E, więc Amerykanie tak owijają w bawełnę, nie?
Ale generalnie potupał trochę nogą, naprawdę jest dość przykry ten wpis się robi na, na końcu.
To jest strasznie śmieszne, on tak tupie nóżkami.
Tupie nóżkami strasznie. E, także jeśli jesteście z community Ruby on Rails, pewnie to nie jest pierwsza i ostatnia drama, którą widzieliście od D H H.
Znaczy znałem tylko jedną osobę, która programowała w Ruby i dwa lata temu przeszła na Node'a.
Tak. Tomek Gański? A Tomek Gański?
A Tomek Gański nie programuje, słyszałem.
Cześć Tomku. Ale w Rubim. No właśnie.
No, no, no to. Ale wiesz, y, Oh My Dev już nie pisali w Rubim, tylko w Node.
No do... No i słusznie. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Jeśli chcecie zobaczyć więcej odcinków, zobaczyć, co się dzieje w naszym małym światku JavaScriptowo-frontendowym.
To klikajcie subskrybuj, klikajcie dzwoneczek, śledźcie nas na Discordzie.
I do zobaczenia na live'ie.